Niezmiernie się cieszę, gdy słyszę, że Bóg jest zawsze hojny w obdarzaniu Twej duszy pieszczotami. Wiem, że Twój duch cierpi, ale czyż cierpienie nie jest wyraźnym znakiem, że Bóg Cię kocha? Wiem, że cierpisz, ale czy to cierpienie nie jest może znakiem wyróżniającym każdą duszę, która za swą cześć i dziedzictwo wybrała Boga, i to Boga ukrzyżowanego? Wiem, że Twój duch jest pogrążony w ciemnościach próby, ale niech Ci wystarczy to, córko moja, że wiesz, iż Pan Jezus jest z Tobą i w Tobie.